Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Dzisiaj taka fajna akcja, gnieciemy ziarno kukurydzy. Ja jestem dzisiaj za sterami nowej ładowarki, jest to Kramer 5, poczekajcie, żeby was nie skłamać, powinien być gdzieś tutaj napis jakiś fajny, ładny. 566, jak dobrze pamiętam, ale nie jestem... O, czekajcie, tu coś było. O, pokazuję, a wy przecież tak nie widzicie. 566, jak dobrze pamiętam, nie jestem pewien, aczkolwiek na pewno wam napiszę to w tytule. Na razie się o niej nie będę wypowiadał, bo pierwsze wrażenie zrobiła na mnie bardzo słabe. Jest to na przykład rok 2020 i wyobraźcie sobie, że nawet nie ma tutaj LEDowych lamp. Są zwykłe żarówki po prostu. Może nie tyle, może to nie jest nawet jakiś wielki problem, aczkolwiek jest to problem, no bo jakby nie było, trzeba iść do przodu i te lampy LEDowe dużo lepiej świecą. Tam macie na przykład 3-letnią, czy to 4-letnia już będzie, a może nawet mniej. Dobra, mniejsza z tym. JCB, gdzie JCB na pewno nie jest dobrą ładowarką, no to tam już mamy wszystkie lampy praktycznie LEDowe. I nawet chodzi o same umiejscowienie, a druga sprawa, nie wiem czy zauważyliście, no nie zauważyliście, bo jest bardzo ciemno, ale no na przykład pocentrometr od, może nie tyle co pocentrometr, ale sam nawiew jest po prostu, sam nawiew jest tak ustawiony, jeszcze wam pokażę ładnie. O. O. Robią też futer, znaczy karmią krowy. Także no troszeczkę zamieszanie jest, bo mało miejsca. Zajmujemy silos taki przejazdowy, gdzie można przejechać na drugą stronę. <clears throat> I co mówiłem wam, miałem powiedzieć o tym wiatraku i po prostu muszę go włączać i wyłączać, bo jest albo za gorąco, albo za zimno. Po prostu jak włączę na jedynkę, to wieje to bardzo mocno, nie wiem, może to słychać nawet. To wieje to po prostu bardzo mocno, za mocno i no i jest lipa. Pracujemy dzisiaj we dwóch, bo mamy do zrobienia 400 prawie ton, także jest co robić. Tutaj jak widzicie jest nowa obora wybudowana ze 3, może 4 lata temu, gdzieś tak. I takie same obory jak tutaj będą wybudowane tam, jak wam pokazywałem na tej pierwszej farmie, bo teraz jesteśmy na drugiej, nie wiem czy już o tym wspominałem. Nagrywam telefonem, dlatego będzie to takie bardzo, no, trochę chaotyczne, ale z tego względu, że nie zauważyłem i mam rozładowane GoPro. Ale to nic, poradzimy sobie, mówię, telefonem. Fajna jedyne tutaj co jest, to jest ta szyba, że jest tutaj ona tak bardzo do końca. Także to mi się podoba, to jedyny plus jak na razie znalazłem w tej ładowarce. A, myślałem, że się przesypie.
Ale tak jak mówię, nie chcę tutaj od razu narzekać tylko na nią, bo na pewno ma jeszcze jakieś plusy, aczkolwiek ja jeszcze ich nie znalazłem. Co dla mnie na początku dziwne było, że myślałem, że mam jakiś tryb włączony dziwny, ale ona kręci tutaj do 5000 obrotów. Ona kręci tutaj do 5000 obrotów i no nie bardzo mi się to podoba, bo to gdzie to, jak to się ma do spalania i tak dalej, ale to mówię, to zobaczymy, jak to będzie później. Myślałem, że mówię, mam jakiś tryb włączony, aczkolwiek to jest wszystko tak uproszczone. Tak jest wszystko uproszczone, że no nawet nie widzę, żeby był jakikolwiek wybór trybu. Wchodząc tutaj w ustawienia, mamy tylko w ustawieniach możemy sobie ustawić czas, czas lokalny, jakieś tam jednostki miary i tyle. Nie ma nic więcej do ustawiania. Aczkolwiek tak jak mówię, może nie do końca jeszcze to rozgryzłem, dlatego nie chcę też tutaj cały czas jej negować, bo na pewno ma jakieś tam, mówię, plusy, ale ja jeszcze ich nie znalazłem. A wracając tutaj trochę do pracy, to czekajcie, bo muszę się skupić, żeby wstydu nie było, żeby się nie trząsło. No i tak jak mówię właśnie, jak tutaj sobie przestawię, żeby joystick troszeczkę łagodniej działał. Kurde, no i widzicie, szyby parują, a nic nie piłem już od bardzo, bardzo dawna. Tak jak mówię, przestawię sobie joystick, żeby łagodniej działał, no to jest to tragedia, bo wszystko schodzi dwa razy dłużej. A gdzie przestawiam sobie dopiero na ten najwolniejszy zakres, znaczy nie najwolniejszy, tylko właśnie środkowy. A ciekawy jestem, co by było, gdybym ustawił właśnie na ten najwolniejszy. To nie wiem, co by trzeba było robić, żeby pracować na tym najwolniejszym, ale dobrze, że na pewno jest taki, ale to ma po prostu za duży skok. Jak dla mnie ma to za duży skok, jak na po prostu ładowarkę rolniczą. No tak jak mówię, jest tutaj parę przycisków. W większości wiem, o co chodzi, ale jeszcze nie wszystko do tego rozgryzłem. Na przykład nie mogę sobie poradzić, jak odbezpieczyć ten. Według instrukcji tutaj patrzę, że jest to, kurczę, ja pokazuję wam cały czas, a zapomniałem, że jest ciemno. Jest w ogóle 4:38. Zaczęliśmy o godzinie 4. O, no i widzicie, już muszę znowu wyłączyć nawiew, bo jest już mi za gorąco, a mam ustawione na minimum, nie? Musiałbym włączyć klimę i tak dalej, no ale po co włączyć klimę, kiedy na dworzu jest 2, może 3 stopnie, nie? Nie jest za ciepło dzisiaj. Ostatnio trochę u nas popadało, także na plus, bo długi czas nic, ani grama nie spadło deszczu. Co prawda teraz też nie było jakiś obfity deszcz, ale parę tych milimetrów tam spadło.
Tak jak mówiłem, nagrywam telefonem, także będę robił to trochę nieładnie, ale nawet jak nie mam telefonu w ręku, to i tak nie wychodzi to elegancko, bo Kramer jeszcze nie chce się słuchać. No, co do maszyn tutaj, to wam za dużo też nie powiem, bo po pierwszy raz w życiu to robię, nie gniotłem nigdy wcześniej ziarna. Jedyne co, to ja na przykład zawsze tutaj mieszam te ziarno wcześniej, ale to nie będę mówił, co tam daję i w jakich proporcjach. Może uda mi się kiedyś to nagrać, aczkolwiek, a nie, chciałem powiedzieć, że już nagrałem, ale nie nagrałem, bo próbowałem nagrać i też coś z GoPro nie tak było. No, nabierzemy teraz, może zobaczycie coś trochę z bliska tego. Ja nie lubię wjeżdżać na takie materiały nigdy. Oj. Nie lubię wjeżdżać, bo zaraz, znaczy no już pewnie większość z was zauważyła, że jeżdżę daleko i jest po prostu mokro i tak dalej. I to wszystko bym po prostu przeniósł tutaj na pryzmę, na ten syf z opon. Przeniósłbym po prostu na pryzmę, znaczy nie na tyle na pryzmę, tylko no, na pryzmę robimy z drugiej strony. Przeniósłbym to właśnie na ten gnieciony materiał, a jakby nie było, jest to karma dla krów, a wszyscy wiedzą, że no, że żywienie, że żywienie u krów jest, no, oj, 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 jest najważniejsze. No, także myślę, że nie będę wam tutaj za dużo smęcił. Myślę, że jakaś taka aktywność tam powinna wrócić na mój kanał. Mam nadzieję, że uda się go w pełni reaktywować. No i będziemy się widzieć częściej. A nie wiem, czy wspominałem, nie wspominałem. Ukradli mi właśnie ostatnio konto, wrzuciłem dwa filmy nowe i okazało się, że hakerzy ukradli mi konto i jakieś tam prowadzili transmisje związane z kryptowalutami i w ogóle jestem w szoku, że udało mi się to odzyskać. Co prawda jeszcze niepełny dostęp, taki stuprocentowy, ale no potwierdziłem chociaż, że to jest mój kanał i mogę publikować chyba już na nowo, ale nie mam jeszcze takiego stuprocentowego dostępu, jak było wcześniej, ale i tak jestem w ogóle w szoku, że udało się to odzyskać. Musiałem pisać przez Twittera i tak dalej do YouTube'a i no jestem, mówię, w szoku, bo myślałem, że przy takiej akcji, gdzie zmienili mi login, zmienili mi wszystko, dane kontaktowe i te odzyskiwania, no to byłem w szoku, że udało się to odzyskać. Także mówię, teraz postaram się jakoś robić to częściej. Sezon też już się zbliża. Coraz szybciej. Niedługo już będziemy siać kukurydzę. Już się tutaj przyzbroili na kukurydzę. Kurczę, no widzicie, chciałbym wam ładnie pokazać jakieś fajne ujęcia, żeby było widać, jak już szyba zaparowała.
No trudno, trudno, muszę tego Kramera jeszcze rozgryźć i myślę, że powiem wam coś więcej w następnym filmie. Może nie tyle w następnym, tylko na pewno w następnym, jak będę na niej pracował. No bo tak jak mówię, dzisiaj pracuję nią dopiero 40 minut i nie wszystko jeszcze rozgryzłem. Aczkolwiek już mogę powiedzieć, że nie wszystko mi się podoba i tyle. No ale to tak jak mówię, nie chcę tylko mówić złych rzeczy, bo sam wiem, że no, że nie wszystko zawsze jest takie, jak się wydaje na początku. Tak jak niektóre rozwiązania teraz mi się nie podobają, to na pewno mogą, znaczy no nie na pewno, ale może się okazać, że w przyszłości po prostu będą właśnie tym kluczowym rozwiązaniem, które będzie mi się podobać. Ale to tak jak mówię, nie będę tutaj wam smęcił i nawijał makaronu na uszy. Także widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się i siemanko.